Cześć. Cieszę się, że jesteś tutaj. Zanim zaczniemy, znajdź wygodną pozycję, w której możesz się zrelaksować. Usiądź lub połóż się. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wdech przez nos, a teraz powoli wydychaj przez usta. Z każdym wydechem pozwól sobie na uwolnienie napięcia. Poczuj, jak Twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane, a umysł spokojny. Teraz wyobraź sobie, że stoisz na skraju pięknego ogrodu. Słońce świeci wysoko na niebie, a jego promienie otulają cię ciepłem. Słyszysz śpiew ptaków i delikatny szum liści, które poruszają się na wietrze. Z każdym krokiem czujesz, jak wkraczasz w miejsce pełne radości i pozytywnej energii. Rozejrzyj się wokół. Zobacz, jak kwiaty w ogrodzie kwitną w intensywnych kolorach. Soczysta czerwień, jasny żółty, głęboki fiolet.
I każdy kwiat ma swój unikalny zapach, który unosi się w powietrzu, napełniając cię radością i energią. I dostrzegasz także wyjątkowe rośliny. To rośliny, które produkują złote monety. Ich blask przyciąga Twoją uwagę. Z każdą chwilą czujesz, jak obfitość wypełnia przestrzeń wokół Ciebie. A teraz zwróć uwagę na niebo. Nagle zaczynają spadać złote monety, jak deszcz. Każda moneta lśni w promieniach słońca, tworząc magiczny spektakl. Słyszysz delikatny dźwięk, gdy monety lądują na ziemi, a ich brzęk przypomina melodię szczęścia. Poczuj, jak każda moneta, która spada, przynosi ze sobą energię obfitości i dobrobytu. Z każdym krokiem, który stawiasz, zaczynasz zbierać monety, które lądują wokół ciebie. Poczuj ich ciężar w dłoniach i gładką powierzchnię i ciepło. I z każdą zebraną monetą rośnie twoje poczucie bezpieczeństwa i obfitości. Wkładasz je do swojej torby, a ich obecność napełnia cię radością. Zobacz, jak wokół ciebie tworzy się stos monet, a ich blask odbija się w twoich oczach.
Teraz, gdy zbierasz monety, poczuj, jak stajesz się częścią tego magicznego ogrodu. Każda moneta to symbol Twojej zdolności do przyciągania obfitości. A teraz powtórz w myślach afirmację. Przyciągam obfitość w każdej formie. Pieniądze płyną do mnie z łatwością. Moje życie jest pełne możliwości i dobrobytu. Poczuj, jak te słowa wnikają głęboko w Twoje serce, wzmacniając Twoje połączenie z obfitością. Wyobraź sobie, że każda afirmacja sprawia, że kwiaty w ogrodzie kwitną jeszcze piękniej. Energia obfitości wzrasta. A teraz zatrzymaj się na chwilę, aby poczuć wdzięczność za wszystko, co masz. Pomyśl o ludziach i sytuacjach, które przyniosły Ci radość. Poczuj ciepło wdzięczności w swoim sercu. Zaufaj, że wszechświat odpowiada na Twoje pragnienia i że obfitość jest już w drodze do Ciebie.
A teraz pora wracać już z tego magicznego ogrodu do rzeczywistości. Weź kilka głębokich oddechów. Poczuj swoje ciało. Poruszaj palcami u dłoni, u stóp i otwórz oczy. Przynieś ze sobą tę nową energię i przekonanie, że obfitość jest już częścią Twojego życia. Dziękuj za to doświadczenie i pamiętaj, że masz moc przyciągania wszystkiego, czego pragniesz. Dziękuję, że uczestniczyłaś dzisiaj ze mną w tej wizualizacji. Pamiętaj, aby regularnie praktykować, a efekty manifestacji pojawią się w Twoim życiu. Do usłyszenia.